No hej wszystkim, tutaj Nesqky, witam was w kolejnym filmie informacyjnym z Last Epoch na moim kanale. I witam was w dosyć ważnym filmie, ważnej informacji, takiej pierwszej, większej. Otóż mamy mid-week update od twórców Last Epocha i bardzo dużo wytłumaczonych fajnych rzeczy. Przede wszystkim tutaj są podziękowania za to, że było 265 tysięcy ludzi online w jednym momencie, prawda? Że będą fiksy do gierki dochodziły jeszcze w tym patchu 1.0, takie jak na przykład, nie wiem, polepszenie na przykład serwerów i takie rzeczy jak na przykład dodawanie sobie znajomych do listy znajomych i tak dalej, prawda? To wszystko będzie poprawiane, lokalizacja i tak dalej, i tak dalej, czyli no wiadomo, język polski między innymi tak będzie poprawiany i tak dalej, i tak dalej. Ale teraz chodzi o najważniejsze informacje, czyli future content, moi drodzy, przyszły content. I tutaj mamy tak, że tutaj mamy napisane, co będzie mniej więcej, czego możemy się spodziewać w patchu 1.1, który będzie kolejnym cyklem, czyli kolejnym sezonem, bo tutaj cykle będą właśnie wyglądały na zasadzie takiej, że z każdym kolejnym dużym patchem jak 1.1, 1.2 i tak dalej będą nowe cykle, czyli sezony. Innymi słowy resety. I teraz tak. Mamy tutaj coś jak content coming for patch 1, one is designed in two parts, czyli że w dwóch częściach będą, że tworzą w dwóch częściach content do patcha 1.1. Oczywiście, że tutaj teraz starałem się, tam robią wszystko, żeby to było najlepsze action RPG i tak dalej, i tak dalej, wiadomo. Ale teraz tak, najważniejsze. Już poza tym, że oni starają się bardzo wszystkie fiksy ogarnąć i żeby to był najlepszy action RPG na rynku, to oni chcą wprowadzić, proszę Państwa, coś takiego jak rozwinięcie monolitów. Tutaj jest napisane. Mogę Wam pokazać w języku polskim. To jest coś takiego. Po drugie, bo tutaj mamy zawartość pierwszej najważniejsza opinia graczy, że oni czytają właśnie opinie graczy i tak dalej, prawda? Bardzo mocno opierają się na naszej opinii. Oczywiście ja im w to wierzę, bo to widać, co ludzie chcą, to dodają do gierki. I teraz tak, najważniejsze. W przyszłych aktualizacjach, czyli 1.1, mamy plany rozszerzenie monolitu, wprowadzania nowych, świetnych opcji tworzenia przedmiotów, czyli do craftingu, dodania większej zawartości bossów, czyli jeszcze większa ilość bossów, aktualizacji klasy i balansu, czyli jakiś tam balansik, wiadomo, zawartości kampanii itp., czyli coś do kampanii chcą dodać. Ale specjalnie w wersji 1.1 skupimy się na wprowadzeniu szczytowej zawartości lub bardzo ciężkie walki, które dadzą ci wyzwania, do których będziesz dążyć. I tutaj, moi drodzy, w języku angielskim to jest wytłumaczone trochę lepiej, ponieważ to jest napisane pinnacle content i very hard fights that will give you challenges to aspire to. Czyli rozumiem, ja to rozumiem tak, Że oni chcą dodać do tej gierki coś na zasadzie Uber bossów, tak jak macie na przykład w Diablo 2 Uber bossy, prawda, tak jak macie Ubery w PoE i tak dalej. Wydaje mi się, tak jak na przykład w śmiesznym D4 jest Uber Lilith, wydaje mi się, że właśnie w ten sposób to będzie wyglądało, że oni chcą dodać jakieś ciężkie walki właśnie do gierki, prawda, więc tak to wygląda. Możemy jeszcze wrócić na język polski i przeczytać, co tam jeszcze napisali. Napisali, że warto podkreślić, że EHG, czyli ci twórcy kładą duży nacisk na słuchanie społeczności, prawda, więc wiadomo, wiadomo. No i dalej tam jakieś pochwały są troszeczkę załamani, że ucierpiały recenzje na Steamie, bo są różne te recenzje z powodu właśnie serwerów, tak, że przez zawirowania w usługach sieciowych w momencie premiery i przez to właśnie dużo, dużo po prostu ludzi, którzy oceniali, dawali jakąś recenzję gierki, to dawali negatywną. No i że poświęcają dużo czasu na to, żeby czytać nasze recenzje, opinie na Steamie, prawda, w mediach społecznościowych, na forum, tutaj czy na Reddicie nawet nieraz widziałem twórców tej gierki, jak byli i komentowali, czy brali po prostu udział w tym, co ludzie pisali na temat gierki i tak dalej, i tak dalej. Więc ludziska, tutaj mamy przyszłą treść, prawda? To jest nasza przyszła treść w kolejnym, czyli drugim cyklu i najprawdopodobniej będzie to właśnie rozszerzenie monolitów, będą to jakieś ubery, będą jakieś nowe bossy, jakieś ciężkie fighty, ciężkie pojedynki, czyli wychodzi na to, że w drugim sezonie, w drugim cyklu będziemy mieć właśnie ubery. Dajcie koniecznie znać, co wy o tym sądzicie. Tutaj jeszcze mam, zostawię język angielski, jakbyście chcieli. Oczywiście link ten będzie w opisie tego filmu, więc nic nie pominiecie, a ja się z wami, ludziska, żegnam. Tak więc cóż, to było na tyle, jeżeli chodzi o ten informacyjny film. Bardzo fajnie, że twórcy opublikowali ten mid-week update. Oby więcej takich, oby więcej, bo ja bardzo szanuję coś takiego jak właśnie kontakt cały czas ze swoimi fanami właśnie w taki sposób, co nie? Ja to bardzo, bardzo szanuję i doceniam, tak więc ludziska, subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Dziękuję za uwagę, trzymajcie się, do usłyszenia i do następnego filmu, odcinka, czy też odcinka na moim kanale, ludziska. Heos!